W górę. Zaczniemy tradycyjnie od Górnika Polkowice, który chyba najbardziej zawiódł z tych drużyn z regionu w ten weekend. Przegrana z Unią Turza Śląska. Wydawało się, że Górnik jest no, wielkim faworytem tego spotkania. Była zapowiedziana walka o nadgonienie tych strat punktów do pierwszego miejsca, no ale taką grą raczej się nie nadrobi.
No, trzeba stwierdzić jedno, że Górnik Polkowice fajnie wystartował. Pierwszy mecz na wyjeździe wygrany w Ślęzie Wrocław. No i tutaj liczyliśmy na to, że z taką drużyną jak Unia Turza Śląska sobie swobodnie poradzi, a tu się okazało, że jednak piłka jest przekorna i nie da się naprawdę wyłonić faworyta. I tutaj trzeba stwierdzić jedno, no, że Górnik można powiedzieć po słabej grze przegrywa mecz u siebie, co jest na pewno dużym zaskoczeniem. No niemniej jednak trzeba przyznać, że drużyna z Unii no, walczy przed spadkiem, dlatego na pewno też jakiś tam heroizm był w jej grze, także dużo walki. No i dzięki temu udało mi się wygrać mecz na wyjeździe.
No tam widziałem chyba 12 czy 15 punktów straty cały czas do lidera, więc no myślę, że nie ma co już zaklinać rzeczywistości. Górnik powinien się raczej robić wszystko, żeby jak najlepiej przygotować się do następnego sezonu i wtedy wrócić do tej drugiej ligi.
No mi się też tak wydaje, że celem Górnika jest, żeby zmontować silną ekipę, i która powalczy w przyszłym sezonie o awans do wyższej ligi. No i tutaj na pewno no szkoda tej porażki, bo wydawało się, że Górnik jest w tej chwili na bardzo dobrej drodze do tego, żeby lepiej grać, wygrywać mecze i starać się jeszcze dogonić ten pierwszy zespół, lidera w tabeli.
Dokładnie. No, trzymamy kciuki zawsze, jednak to jest piłka nożna, tak? <laughs> Dużo, dużo może się wydarzyć. Świat nie takie rzeczy widział, także no, mamy nadzieję, że Górnik zajmie jak najwyższe miejsce. My przechodzimy do drugiej ligi i kolejny dobry mecz młodzieży Zagłębia Lubin. Wygrana z Olimpią Elbląg na wyjeździe 2-1. Też bramka zawodnika z rocznika, jeśli się nie mylę, 2007. To też kolejna taka pozytywna wiadomość. Zagłębie na spokojnie 8 punktów przewagi nad strefą spadkową. Tak jak mówiliśmy o tej płaskiej tabeli jeszcze 2 tygodnie temu, to widać, że trochę się to pozmieniało i na ten moment myślę, że takim spokojnym oddechem na tym 7. miejscu mogą sobie przebywać.
No widać w tej chwili, że Zagłębie, młodzież Zagłębia no, zagrała bardzo pozytywny mecz, wygrała mecz na wyjeździe. Tutaj trzeba powiedzieć jedno, że to był mecz o bezpośrednich sąsiadów w tabeli, także Zagłębie dzięki temu, że wygrało ten mecz w Elblągu, wyprzedziło drużynę Olimpii. No i tutaj taka jest też mała ciekawostka, że w końcu Zagłębie strzelało bramki w końcówce i pierwszej połowy, i drugiej połowy. Także Pierwszą bramkę Zagłębie strzeliło w 45 minucie i to tak właśnie, jak żeśmy mówili, strzelił Popielec, młody chłopak, to już jest jego kolejna bramka. No i udało się też w końcu w 90 minucie strzelić, kiedy do tej pory młodzież Zagłębia traciła te bramki w ostatnich minutach.
Tracili.
Także no jest dobra pozycja. Tutaj te dziewiąte miejsce, które w tej chwili zajmuje Zagłębie, no jest bardzo dobrym miejscem.
No dokładnie. I tak patrzyłem, 5 punktów straty też do podium. Myślę, że podium to nie jest coś, w co celuje Zagłębie, ale jednak no cały czas gdzieś tam jest ten kontakt trzymany, więc fajnie, że młodzież naprawdę dobrze punktuje. Przenosimy się do pierwszej ligi, no i tutaj się działo naprawdę dużo. Chrobry Głogów grał ze Stalą Rzeszów. No trzeba powiedzieć, że tam świetny mecz, ale w ostatnie 3 minuty bramki padały 89, 90 i 92 minuta. Jak ktoś się spóźnił przed 80 <laughs> minucie, to za dużo nie stracił. Chrobry wychodzi na prowadzenie, po minucie je traci i po 2 minutach znowu Dawid Hans, wychowanek Zagłębia Lubin, strzela bramkę na 2-1, dając Chrobremu upragnione 3 punkty i oddzielając ich już 5 punktami przewagi nad Polonią, która zamyka strefę spadkową. No, ta końcówka świetna na pewno.
Dokładnie, no Chrobry, można powiedzieć, wykazał się determinacją, bo przez cały mecz praktycznie się nic nie działo. Mecz był bardzo słaby z tego, co wiem, z komentarzy, też widziałem fragmenty gry Chrobrego i Stali Rzeszów. No niemniej jednak te ostatnie 3 minuty były no, najciekawsze w całym spotkaniu. I trzeba powiedzieć jedno, no, że Chrobry dzięki temu zwycięstwu wyprzedził Stal Rzeszów i plasuje się już na 13. miejscu. No faktycznie, strzelając w 89 minucie bramkę, no to już chyba zawodnicy myśleli, że jest po wszystkim. No a tu ni stąd, ni zowąd, dekoncentracja czy co i dostają bramkę. No trzeba powiedzieć jedno, no, że jednak zawodnicy Chrobrego walczyli do ostatniej minuty, do ostatniej sekundy. No i ten rzut wolny, po którym piłka jeszcze po rykoszecie się odbiła i wpadła do bramki, no naprawdę tutaj trzeba powiedzieć jedno, że to było bardzo, bardzo duże szczęście zawodników Chrobrego.
No i właśnie to ten spokój chyba Chrobrego w końcu, bo można powiedzieć, że od początku sezonu dopiero pierwszy raz mają taki spokój, że rzeczywiście jest ten oddech nad strefą spadkową. Wykaraskali się z tego dołka i na pewno wielka zasługa w tym trenera Piotra Plewni, który przejął zespół i od tamtej pory no, Chrobry wygląda diametralnie inaczej.
No widać, że Chrobry sobie radzi coraz lepiej i naprawdę to jest ważne, że punktuje, zdobywa punkty. No i tutaj może być spokojny już w walce o ten środek tabeli.
Dokładnie, no i kolejny świetny mecz na warunki pierwszoligowe. Miedź Legnica GKS Tychy. Miedź podejmowała ówczesnego wicelidera, bo teraz już po tej kolejce wiemy, że GKS spadł na trzecie miejsce. Mecz zakończył się wynikiem 2-2. Miedzianka dwa razy wychodziła na prowadzenie, dwa razy to prowadzenie traciła. No ale mimo tego remisu z Tyszanami same pozytywne opinie w końcu o grze Miedzianki i to też napawa jakimś optymizmem. Też widziałem wypowiedź trenera Radosława Beli, no nie był zadowolony z wyniku, ale też podkreślał to, że w końcu jego drużyna gra tak, jakby tego oczekiwał.
No wynik tutaj z wiceliderem 2-2, można powiedzieć mecz na szczycie, gdzie jedna i druga drużyna mają ambicje, aby powalczyć o awans do Ekstraklasy. No i trzeba powiedzieć jedno, że mecz bardzo dobry, dużo sytuacji, dużo bramek, co na pewno ucieszyło kibiców będących na tym meczu. No niemniej jednak też trzeba się zastanowić nad tym, że zespół Miedzianki dwa razy wychodzi na prowadzenie i nie potrafi tego prowadzenia utrzymać. To też jest lekki minus w tym, no ale przede wszystkim no, widać, że ten zespół ma potencjał, no i myślę, że z meczu na mecz będzie coraz lepiej.
Oby tak było, bo Miedź też no, musi walczyć o te baraże, nie ma łatwo. Na ten moment siódme miejsce i tyle samo punktów co szósty GKS Katowice, który jest tam ostatnią drużyną na ten moment premiowanym miejscem w barażach. No i już w piątek bardzo ciężki mecz z Wisłą Kraków, która ma zaś 2 punkty więcej od Miedzi Legnica, czyli kolejny taki mecz, jeżeli wygrasz, wskakujesz do strefy barażowej, a ta drużyna może wypaść, z którą wygrasz. No cały czas widać, jak się zmieniają te drużyny na miejscach bodajże 3, 4 do 8, 9.
No widać, że jest zacięta rywalizacja tutaj między tymi zespołami, no i trzeba powiedzieć jedno, no Miedziankę w każdym meczu teraz czeka, można <laughs> powiedzieć, mecz na szczycie, także trudni przeciwnicy i zobaczymy, jak sobie w takich warunkach poradzi Miedzianka.
Dokładnie, mamy nadzieję, że jak najlepiej i rzeczywiście ten Dolny Śląsk będzie miał jak najwięcej drużyn w najwyższych klasach rozgrywkowych. No i przechodzimy do najwyższej ligi w Polsce, Zagłębie Lubin, Pogoń Szczecin. Zagłębie grało na wyjeździe. Myślę, że raczej takie pesymistyczne nastroje były przed spotkaniem. Pogoń w świetnej formie. Zagłębie Lubin co prawda od 4 meczy teraz już jest niepokonany, tak? 2 remisy, 2 zwycięstwa. No i właśnie, w końcu Zagłębie wyszło bez kompleksów na drużynę ze Szczecina. Naprawdę dobry mecz. Ci, co zawodzili we wszystkich poprzednich, może nie we wszystkich, ale na pewno często zawodzili, tak? Michał Nalepa, który był bardzo krytykowany, od 2 meczy naprawdę jest bardzo dobrym filarem obrony Zagłębia. Sokratis Dioudis po tym pierwszym meczu, w którym wrócił i myślę, że wszystkich zniesmaczył swoimi interwencjami, to od tego poza tym pierwszym meczem znowu świetna forma, obroniony rzut karny. No naprawdę Zagłębie chciało się oglądać.
No, trzeba powiedzieć jedno, że jest to duża niespodzianka, oprócz oczywiście meczu Widzewa z Legią, gdzie Zagłębie pojechało na Pogoń i wygrało mecz. Tutaj faktycznie już ta seria 4 meczów bez porażki no, zaczyna dobrze świadczyć o tej drużynie i trzeba stwierdzić jedno, no, że na pewno żeśmy nie byli pewni, jak ten mecz będzie się układał, jak będzie wyglądał. Niemniej jednak Zagłębie pokazało w końcu charakter, powalczyło, no i wygrało mecz z Pogonią, która do tej pory naprawdę dobrze się spisywała.
No i przede wszystkim trzeci mecz z rzędu bramka napastnika Zagłębia Lubin Dawida Kurminowskiego. No, chyba od czasów Bartosza Białka Lubinianie czekają na takiego napastnika, który będzie regularnie strzelał gole. No, można powiedzieć, mamy nadzieję, że się doczekaliśmy.
No to jest bardzo pocieszające, że w końcu napastnik strzela bramki, bo to jest najważniejsze. Co prawda Kurminowski nie ma zbyt dużo sytuacji, ale zawsze tą jedną sytuację ma i ją wykorzystuje, co jest naprawdę bardzo optymistyczne w stosunku do tego zawodnika, do napastnika, który wiadomo, jego zadaniem jest strzelanie bramek. I czym zespół mu stworzy więcej sytuacji, będzie strzelał więcej bramek.
Dokładnie, też świetny mecz Marko Poletanowicza, który też tą formę miał w kratkę, no ale chyba takim liderem Zagłębia od kiedy, to już zresztą o tym mówiliśmy w tym studio bodajże 2 tygodnie temu, odkąd Damian Dąbrowski dostał opaskę kapitańską, to jest prawdziwym liderem tego zespołu i jest to tym elementem, którego brakowało w Zagłębiu. Potrafi podnieść drużynę w każdym momencie. Może tutaj tylko pójdźmy w niepamięć to podanie w poprzek w ostatniej minucie w meczu z Niepołomicami, gdzie w ostatnich minutach, gdzie trochę pod bramką Zagłębia się zakotłowało, ale poza tą jedną wpadką, no Damian jest prawdziwym liderem Zagłębia.
No dokładnie, na to żeśmy czekali kupę czasu, aż Damian w końcu zaprezentuje swoje najlepsze walory, możliwości te, z których słynął grając między innymi w Pogoni Szczecin. Było widać, że w końcu zaczyna rządzić na tym boisku i drużyna do niego się dostosowuje. No, uważam jedno, że w tym meczu akurat no, Zagłębie grało bardzo poprawnie, szczególnie w defensywie, kiedy naprawdę dobrze się broniło. Pogoń niestety nie mogła nic stworzyć, bo praktycznie oprócz tego strzału Grosickiego i rzutu karnego, to praktycznie nie mieli tam żadnych sytuacji do strzelenia bramki. Także tutaj naprawdę ta obrona spisała się bardzo dobrze i trzeba pochwalić zresztą cały zespół, bo cały zespół brał udział właśnie w grze destrukcyjnej, defensywnej. No i to przyniosło efekt. No niemniej jednak trzeba też powiedzieć jedno, no szkoda, że Kacper Chodyna wykorzystuje rzut karny, strzela bramkę na 1-0, a chwilę później on prowokuje rzut karny, chociaż to bardzo, bardzo tutaj dyskusyjny moment był, kiedy sędzia jednak zdecydował się na podyktowanie rzutu karnego.
Mhm.
No szkoda też, że było jeszcze kilka sytuacji, gdzie piękne kontry żeśmy wyprowadzali i zabrakło tego właśnie ostatniego dokładnego podania, bo były na to szanse i szkoda tych niewykorzystanych sytuacji. Niemniej jednak znowu trzeba powiedzieć, że Zagłębie strzeliło drugą bramkę po stałym fragmencie gry, czyli widać, że coraz lepiej te stałe fragmenty gry są wykonywane i z tego Zagłębie strzela bramki.
Tak jest. No tak, taka trochę bramka kuriozum, ale no nie to się liczy. Liczy się to, co w sieci. Zagłębie też takie <laughs> bramki kuriozum nieraz traciło, więc można powiedzieć, że ta przysłowiowa karma często wraca. Panie Romku, dużo lepiej się rozmawia o tych naszych drużynach z regionu, kiedy no poza Górnikiem Polkowice mamy same pozytywne informacje.
No dokładnie, bardzo udany weekend dla naszych zespołów i z tego trzeba się cieszyć.
No i miejmy nadzieję, że następny będzie tak samo udany. Moim Państwa gościem był pan Romuald Kujawa. Panie Romku, dziękuję tradycyjnie za trafną opinię.
Dziękuję. Do zobaczenia.
A my za chwilkę widzimy się w kolejnej rozmowie, tym razem z Gracjanem Misiem, który zawalczy już w ten weekend na gali Fight Exclusive Night 53. Także nie wyłączajcie odbiorników i do zobaczenia.